Narysujmy prostą. Na tej prostej zaznaczmy dwa punkty. Będzie to punkt A i B. Teraz musimy znaleźć położenie punktu C w taki sposób, aby była spełniona ta równość, czyli po dodaniu odcinka o długości A B do odcinka o długości B C mamy otrzymać odcinek o długości A C. Mamy praktycznie trzy możliwości wyboru miejsca dla punktu C, ale która z tych możliwości będzie poprawna? Zobaczmy. Gdybym wstawił tutaj punkt C, to co byśmy otrzymali? Do długości odcinka A B dodaję długość odcinka B C, tak? Jaki odcinek otrzymam? Czy otrzymam, otrzymam długość odcinka A C? No nie, to na pewno nie jest długość tego odcinka. Czyli musimy z tego pomysłu zrezygnować. Następna możliwość, z której można skorzystać, no to punkt C leży między punktem A i B. No więc popatrzmy, jaka sytuacja nas tutaj zastała. Jeśli do długości odcinka A B dodam długość odcinka B C, to czy otrzymam długość odcinka A C? No oczywiście nie. Długość odcinka A B plus B C na pewno będzie dłuższa od tego odcinka, który tutaj powstał, od odcinka A C. No więc idziemy do trzeciej możliwości i punkt C zaznaczamy tutaj. I teraz zobaczmy. Do odcinka o długości A B dodajemy odcinek o długości B C. Łącznie otrzymujemy odcinek o długości A C. Czy to się zgadza? Tak. Suma tych dwóch odcinków daje nam odcinek o długości A C. Więc ustawienie tych punktów jest jedne, jedyne z możliwych. To jest takie ustawienie. A, B, C.